Uff, dobra. Lecimy. Tryb fabularny chyba. A jakbym... Dobra, chyba lecimy. Dobra. Okej. Let's go. Powiem wam, że tak trochę się stresuję. Zobaczymy.
Where are you? I'm scared. He's coming.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
What?
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Oh, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory?
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
It does look pretty empty.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
If you say so, man, you bought the time.
We should record an intro while we're up here. Production value?
Sure.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! The fuck?
Fuck! Sorry about that. Left panel's a little soft, but, well, we're good.
Oh, that was exciting.
A będę to cenzurował. <laughs>
Get as much of the landscape behind me as you can. You got me?
Yeah, we're good.
O, już gramy.
Hum, hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Havasupai, have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langermann, here for NewsTomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe.
Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls in the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just...
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, we're good.
2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest. Oh!
O kurde. <laughs> Ja to będę cenzurował. O kurde. Ale co się stało? Ale nie zauważyłem czemu coś się stało. Jakaś awaria czy co? Dobra, gramy. Mamy jakiś korytarz. O kurde. Wiecie co, ja mam troszeczkę za szybko myszkę. Muszę to sobie zmniejszyć. Dalej mam za szybko, czekajcie. No tutaj mamy... Okej, krzyż. Jakiegoś pana mamy i nie możemy biec. Ciężarna kobieta, tak? Umarła sobie, tak? No dobra, no idziemy. Tu jest exit. Ten pan gdzieś tutaj szedł, tak? No dobra. Dobra, kamera jest. Chłopaczyna przeżył, czyli chyba dobrze. Albo i nie.
Fuck.
O, to wycenzurujemy.
Lynn? Lynn?
Find Lynn.
O kurde.
Nothing matters but Lynn.
Dobra, przejrzyj materiał filmowy. Wow. <laughs>
Okay. We're good.
Dobra, ale nie, to my tego nie będziemy oglądać w życiu. Tu mamy nagrania, tak? I zadanie odnajdź Lynn. Dobra. Ale ja bym dalej troszeczkę zmniejszył. Powinno być dobrze. Kurde. No nie wygląda to kolorowo. Ale to w końcu Outlast. Ty idziesz, dobra. O kurde. Ale sterowanie tu się robi. A weźmie przy ścianie cały czas, okej. Okej, zeskakujemy tym. Okej, można biec. Aha, dobra, nagrywamy. Okej. I to znaczy, że dobrze nagrywam chyba, a tak? Nie, chyba źle.
Jesus.
Ale tak, a, dobra.
No, there's no bodies. She's not in here.
Nie ma jej tu?
Lynn! Lynn!
Materiał filmowy nagrany. Okej. Nie ma jej tutaj, tak? Teraz oddać Lynn dalej. Dobra, mam już trzecie nagranie. No co, no jej tu nie ma. A ja chciałem skorzystać z noktowizji. O kurde. Ja nigdy w takie coś nie grałem, bo ja w Outlasta 1 nie grałem. No w dwójkę też nie grałem.
<gasps> Oh, fuck me! Oh, fuck, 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 fuck!
Co to jest?
Did not happen in the crash. Fuck this. Lynn.
Dobra, mam to nagrać. Ja się stąd nie ruszam. Patrzę na zegarek, żeby to już minęło. Ej, długo to nagrywam. Dobra. Dlaczego ja idę do jaskini, przepraszam? O!
Dlaczego ja idę do jaskini? Co mam zmienić? Baterię? Tak szybko padła? Możliwe. Kurde. Gdzie my w ogóle... Aha.
Down. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
Może sprawdzę, czy się nagrywa, co? Dobra, chciałbym, żeby ten materiał się udał, więc chcę mieć pewność i tak nagrywało się wszystko. Powinienem coś nagrać? Nie, chyba nie. Ja nigdzie nie wchodzę. O Jezu! To... <laughs> No to zapowiada się super, jeżeli ja od takiego czegoś.
Is anybody there? Please.
Ale zgubiłem się. No. Tak. Widziałem to. Mam iść? No chyba tak. Ale nagrałem cię, skurczybyku. On do mnie nie dojdzie. Tutaj też ktoś był. Dobra, wyskakuj na mnie.
Co mam nagrać? Tu mam coś. A, tu krzyż, tak? Nie. Coś miałem nagrać chyba. Czy krzyki może chodziło? Nie wiem. Nie wiem, co ja nagrywam, ale coś nagrywam. Chyba ważnego. Ale w ogóle... Po co ja tu idę? Mają rygle, którymi można je zamknąć lub otwierać. Czyli to chyba. Ktoś tu idzie. To też? Tak. Ukryć wchodząc, dobra. Czyli idziemy do przodu. A to chujowo. No, nic się nie dzieje przecież, tylko jakieś tam tutaj krzaki, tak? Normalka. To jest gra chyba. Tak.
Satanas inimica Dei.
Szatan coś tam Bóg.
Something. God?
No co jest grane? Gdzie ja idę? No tak! Ja mam tutaj iść. No i co to jest? Jakaś kartka. Slenderman. O Boże, mam to czytać?
Co to jest? Kto wymyśla takie podłe piosenki? Dobra. Nagrywam. A bo tu coś wisi, tak? Nie wiem, ja nawet nie patrzę.
What in...
Spadnę w dół, tak?
God.
A nie, nie spadnę w dół. Myślałem, że tu się coś zapadnie. Ale jednak nie. Dobra, nic na razie mi nie wyskakuje. I zmieniam baterię. Nie masz baterii. Śmieszne. A czym się zbiera baterię? W sensie, jakie mam zebrać baterię jakąś? Jak ja baterii nie mam? Pod C jeszcze masz czołganie. Dobra. Aha, tu nie masz automatycznie? Tu masz automatycznie. Ja tu baterię widzę.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Wow. Użyj... A nie, to jest bandaż. A, tu jest bateria. Wow. Ale kozak. Dobra, kto to coś tam mówił? Coś chyba mówił. Wymieniamy baterię. Dobra, baterie się świecą, czyli nie powinno być problemu, żeby je znaleźć. Tylko po prostu musiałem tam na pewno, gdzieś tam musiałbym wejść. W sumie wygodniej mi jest chyba tak. No, na przykład pochodzić tutaj po środkach i tak dalej, ale... No nie wiem, nie, ja wolę iść normalnie w sumie, według fabuły. Ciągle coś krzyczy, jakieś piski ciągle. Aha.
Przesuwać niektóre przedmioty, stań obok nich i przytrzymuj. No to do siebie? Skoro tak. No ale to co ja mam teraz zrobić? No wejść tutaj. Aha, i się podsadzić pewnie. No, proste. Ej, to ja wszystko robię jednym przyciskiem tak naprawdę. Chyba tak jest. No i gdzie ja wchodzę? Aha, o nie, ale to będzie wolne. Tutaj na pewno coś będzie ciekawego. Jakby coś, to uciekaj. No jak ja się od takiego czegoś boję, no. To jest Outlast przecież, tutaj nie ma tak.
Oh, Jesus!
Do you want him?
Who?
Then you'll have him.
Pragniesz coś tam, więc go dostaniesz, ale nie...
God wants me dead? Okay.
Bóg chce, żebym coś tam, więc to dostanę, ale co? Co ja tam miałem tam dostać? Synek? Wow, dobra. Nie było mnie tutaj, tak? Baterii szukam. Ale jestem cały zesrany, nie? Ja ledwo po prostu... Bo, Jezu, to straszne, dobra. Twoja kamera wyposażona jest w mikrofon. Naciśnij V, żeby słyszeć przez ściany i rejestrować dźwięk. Serio? Kurde, jakiś cień.
Thy throne is from generation to generation. I will turn unto thee. Turn thou unto us, and we shall be turned. Thy throne.
Wchodzi pod łóżko.
Turn ye unto me.
Muszą być te dźwięki. Co jest?
God, you forsaken me. The fuck was that?
Co jest tutaj?
Oh no. They can't even see me. It's like they're hypnotized.
Why must we do this terrible violence? Do you hate us, God? Do you hate this world? Hey, do you know what God says?
Kurde, jaka religijna ta gra. Ale pierwsza część chyba też była taka religijna.
That's all there is to it. We stand in opposition to the Antichrist.
A czym się...
If we hope to beat him, cannot only try to be like Jesus, we need to be like God.
A, to to, dobra.
And now, God has sent us this
Ej, co mam teraz zrobić?
fallen, like a rebellious angel from the sky. Take the gag off.
Knebel? O kurde.
God, I ask you, who is this outsider, this stranger come into our midst?
Listen to me! Please, we crashed!
Hush, child. You already revealed your tongue made for nothing but lies. God's truth is here now. Come directly. God, I lay these hands on this dissembling sinner and ask that you reveal the truth. Pray with me, children. God, give me a voice. God, guide my hand.
Fajna giera. A, nie zauważyłem tego. Nie, fajna gra. Fajna, taka... Fajna. Tak. Dobra, ja już zaraz będę kończył odcinek, bo wychodzi długi.
Więc ja już się tutaj chyba pożegnam. Nie będę otwierał tych drzwi. Chociaż mógłbym. Ale nie będę jeszcze ich otwierał. Ja się z wami już pożegnam. To jest tyle w pierwszym odcinku. Nie wiem, czy będzie drugi, bo się strasznie boję. Może będzie, nie wiem. Dobra, i kończę i może jakoś zasnę dzisiaj. Dobra, cześć.